Ewangeliarz Wileński, witam Państwa. Muzyka, czy to wychwala słowa człowieka, czy nadaje melodię Słowu Bożemu, czy też rozbrzmiewa w całości, jest głosem serca. Powtarzamy za świętym Janem Pawłem drugim. Dzisiaj o młodzieży, której pasją jest muzyka sakralna. Jesteśmy w kościele, w której posługę pełnią ojcowie salezjanie, a wiadomo, ich misją jest praca z młodzieżą. I od ponad dwudziestu lat przy tej parafii działa schola Gloria. Dzisiaj z przedstawicielami scholi właśnie porozmawiamy. Jest ze mną kierownik i uczestnik scholi. Co was tutaj sprowadziło? Dlaczego jesteście tutaj? Kto was sprowadził? Przyjaciele czy jednak nowe sposoby ewangelizacyjne ojców salezjanów?
W tym kościele uczestniczę już blisko osiemnaście lat, bo trafiłem tu pierwszy raz, kiedy przeprowadziłem się do Wilna z rodziną. Zacząłem chodzić do szkoły i zacząłem przychodzić tutaj właśnie z rodzicami do tego kościoła. I pamiętam, bardzo dobrze pamiętam dzień, kiedy usłyszałem, że w kościele gra gitara i śpiewa schola. I pamiętam, że to była kwestia chyba tygodnia albo dwóch, nim zacząłem chodzić też na, <laughs> na chór i śpiewać razem z tamtejszą ekipą.
W moim przypadku to jest też, że mieszkałem tutaj od dzieciństwa i właśnie pod, pod bokiem miałem kościół, nowoczesny więcej taki. Dużo młodzieży było, no i więc zachęciłem się tutaj być, przyjść. Rozpocząłem to wszystko byciem ministranta, bo byłem z początku ministrantem. Zobaczyłem pewnie, że chórek jest parafialny, gdzie jest wiele dziewczyn, a byłem malutki jeszcze, więc pomyślałem sobie, chłopców nie ma, to dlaczego by i nie. No i tak potem śpiewałem sobie przez parę lat w chórku. Ukończyłem muzyczną szkołę, więc troszeczkę rozumiałem się na muzyce i to zauważyli księża i zaproponowali po prostu pograć jedną pieśń gdzieś na mszy świętej. I to potem tak się rozrosło do całej mszy świętej i, i tak poszło.
Dzisiaj wasza schola to nie tylko wspólnota, która się modli, podwójnie modli śpiewem, ale też ma swoje sposoby ewangelizacyjne wśród młodzieży, czyli Młodzież ewangelizuje młodzież. Opowiedzcie o tych metodach.
No to więc, kiedy na początku prowadziłem chórek, to jasne, że pierwsze dwa lata zapoznawcze takie, póki się dopasowaliśmy jeden do drugiego. Potem z jakimś czasem rozumiesz, że nie wystarczy po prostu śpiewać na mszy świętej, że trzeba też sprawdzać dzieciaków, czy znają, czy słyszeli tą Ewangelię czytaną na mszy świętej, czy rozumieją, co dzieje się na mszy świętej. I tak to idzie. Przekazujemy, to znaczy innym przekazujemy w taki sposób odpowiedzialności, by też coś robiliby.
A poza kościołem?
No, ja chciałem też dodać, że kwestia ewangelizacji młodzieży, ona nie zamyka się tylko w tym, że młodzież poznaje kwestię wiary, czy ta młodzież staje się bliższa do Kościoła, nie? Że przyjmuje jego naukę, tylko kwestia ewangelizacji i w naszym chórze, i w ogóle u Salezjanów to jest coś, to jest wspólnota, nie? Która jest połączona nie tylko Kościołem, nie tylko wiarą, ale która jest połączona też właśnie tymi przyjacielskimi stosunkami. To są indywidualne osoby, które spędzają razem czas i też i poza Kościołem. Tylko właśnie moment ten ewangelizacji następuje wtedy, kiedy na przykład kilka przyjacieli może razem pójść nie na podwórko, nie na dwór, a może na przykład razem pójść w niedzielę do kościoła i będzie dobrze się czuć razem, będzie się dobrze czuć w jednej ławce, nie będzie się krępowało modlić się przy drugim, co jest w obecnych czasach bardzo trudne, nie? Zawsze świętujemy Dzień Świętej Cecylii, jadąc na Cecyliadę, gdzie właśnie spędzamy ten dzień na festiwalu. Następnym festiwalem jest Ciebie Boga Wysławiamy, który zazwyczaj odbywa się w maju. Co dwa lata mieliśmy wyjazdy na Łotwę, gdzie też, gdzie właśnie spędzaliśmy kilka dni już razem. I każdym latem w parafii są organizowane kolonie dla dzieci, gdzie wyjeżdżamy do Twieričiusa.
U Salezjanów trzeba przede wszystkim znać historię życiorys Jana Bosko.
Wspólnota księdza Bosko, wspólnota salezjańska nadal jest żywa dzięki temu, że kiedyś wychowankowie tego księdza przyjęli wspólnotę po, po śmierci księdza Bosko. Później wychowankowie tamtych wychowanków przyjęli znowu rolę wychowawców. I to tak idzie, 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 idzie do dzisiejszego dnia.
Dziękuję za rozmowę i życzę, żebyście nadal rozwijali te szlachetne motywy artystyczne poprzez modlitwę i wasz osobisty rozwój duchowy. I tak na podsumowanie posłuchajmy jedną z piosenek w wykonaniu waszej scholi.
Gdy Janek Bosko jeszcze małym chłopcem był, to sny promienne o Najświętszej Panie śnił. Przybliżaj Boga do chłopięcych młodych serc, taki mu wskazała cel. O, o Janek, Janek, o Janek, O Janek, Janek Bosko.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tym niedzielą świętujemy wniebowstąpienie Pana Jezusa i znów wspominamy misję, która została nam powierzona. Wy jesteście świadkami tego. Jako dyrektor Krajowej Dzieł Misyjnej w Litwie ważne jest dla mnie podkreślenie, jak często Ewangelia przypomina nam, że wszyscy jesteśmy misjonarzami. Nie tylko księża czy zakonnicy, ale wszyscy chrześcijanie. Słowo Boże jest wciąż żywe dzisiaj. Duch Święty stąpi na was, będziecie moimi świadkami aż do skończenia świata. Słowo Boże jest palącym wymaganiem dla współczesności. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. W tym uroczystym dniu silnie rozbrzmiewa zaproszenie naszego Pana, który stawszy się człowiekiem, po zakończeniu swojej misji zasiadł po prawicy Ojca, aby nam z wysoka zesłać moc Ducha Świętego. A mnie trudno jest powstrzymać się przed zadaniem pytania. Panie, czy działasz przeze mnie? Jakie znaki o tym świadczą? To powinien być nasz znak. Ogień, który płonie wewnątrz nas, ogień, którego, jak mówi prorok Jeremiasz, nie da się ugasić. Żywe Słowo Boga. Aż chce się zaśpiewać wszystkie narody, klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie Bogu radosnym głosem. Królestwo Chrystusa rodzi się w sercach ludzi, także w Twoim sercu, jak ziarenko, które właśnie ma wielkikować. Dzięki ogniu Ducha, który jest nam dany jako dar, nie spoglądamy w niebo z żalem odejścia naszego Pana, ale zwracamy się do beznadziejnej ziemi i wolajmy z radością: Chrystus żyje, Chrystus jest z nami. Wniebowstąpienie Jezusa przypomina nam, że mamy w niebie potężną pomoc. Jezus pozostaje z nami do końca świata. Czy naprawdę możemy pozostać smutni? Czy naprawdę nie mamy nadziei na jutro? Następnie z radością i z wiarą w zmartwychwstałego Jezusa przeżywamy nasze misyjne powołanie. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.